Wakacje czy praca? Praca czy wakacje? Mamy połowę lipca, za moment sierpień i wydawałoby się, że wybór jest prosty. Urlop? Rzecz święta. Ale czy na pewno? Jeśli pracujesz jako przedsiębiorca, a zwłaszcza jeśli pracujesz w tak zwanym trybie jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli nie masz nikogo, kto mógłby cię zastąpić w twoich zadaniach, no to czasami decydujesz się na workation. Workation, czyli połączenie urlopu z pracą zdalną. Bardzo popularne rozwiązanie i bardzo chętnie stosowane przez przedsiębiorców. Ale czy na pewno jest ono dla każdego? O tym opowiem w tym odcinku podcastu. Zapraszam serdecznie. To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, co we freelancie piszczy. Ten odcinek będzie taki trochę nietypowy. Nie przygotowałam sobie do niego żadnych notatek. Będzie trochę przypominał, tak sobie myślę, że będzie trochę przypominał te odcinki, których masz okazję słuchać w wakacyjnej serii podcastu Freelance bez cenzury. No i dzisiaj też będzie o wakacjach, ponieważ ja właśnie wróciłam z workation, czyli z połączenia urlopu z pracą zdalną. Jest to mój trzeci, a w zasadzie był to mój trzeci taki wyjazd, w którym łączyłam jedno z drugim. No i myślę, że mogę już wyciągnąć pewne wnioski. Czy workation w ogóle ma sens i czy jest dla każdego? Otóż przede wszystkim ja na taki wyjazd zdecydowałam się całkowicie świadomie. Wiedziałam, że jadę na wakacje z komputerem. Nie tylko z rodziną, no z rodziną oczywiście też, ale również z komputerem, z tabletem i z kilkoma innymi akcesoriami. Nie zabrałam chyba tylko mikrofonu do nagrywania podcastów, ponieważ podcasty nagrałam sobie troszeczkę wcześniej i zdążyłam je już oddelegować, oddelegować ich montaż i zostały już zmontowane, załadowane na platformę, mogły pójść w całkowitym spokoju mojego ducha. Natomiast rzeczywiście było tak, że ja świadomie zdecydowałam się na taki wyjazd, podczas którego wiedziałam, że będę pracować.
I to rozwiązanie ma swoje dobre strony. Zacznijmy jednak od tego, jak przygotowałam się do tego wyjazdu. I dlaczego w ogóle zdecydowałam się na to, że mój wyjazd wakacyjny będzie połączony z pracą. Po pierwsze, jeżeli mam zamiar jechać na urlop, podczas którego w ogóle nie dotykam komputera, co się chyba jeszcze nigdy nie zdarzyło, no ale o tym ci, to informuję mniej więcej miesiąc wcześniej wszystkich moich klientów o tym, że ja biorę urlop w tym i w tym terminie i że wszystkie zadania będą wykonane wcześniej, albo zostaną zaplanowane na potem, albo ewentualnie zostaną wykonane przez zespół, ponieważ mój zespół świetnie radzi sobie w takich sytuacjach i jest gotów mnie zastąpić, aczkolwiek są zadania, które muszę wykonać samodzielnie. Tym razem jednak nie poinformowałam klientów, a przynajmniej tych stałych klientów, dla których wykonuję zadania cykliczne, dla których, z którymi jestem w stałym kontakcie, o tym, że planuję przerwę. Głównie dlatego, że z okazji, a w zasadzie przy okazji tej pandemii, ja też nie do końca byłam pewna, czy w ogóle pójdę na urlop, kiedy ten urlop będzie miał miejsce i bardzo trudno było mi zaplanować taki wyjazd, żeby klientów o tym uprzedzać. W związku z tym z pełną świadomością pojechałam na wakacje albo na workation, jak kto woli, z komputerem i z tą świadomością w głowie, że będę pracować. Niemniej, jeśli chodzi o zlecenia takie sporadyczne, postarałam się wszystkie projekty doprowadzić do końca przed wyjazdem oraz uprzedzić osoby, z którymi nie pracuję na co dzień, które zlecają mi rzeczy jednorazowe albo których zadania mogą poczekać na mój powrót, bo w końcu nie wyjeżdżam na miesiąc, dwa czy trzy, a na tydzień, że ja w tym czasie biorę sobie wolne i że mnie nie będzie i ewentualnie mogą się kontaktować z którąś z dziewczyn z zespołu. I wszystko byłoby okej, gdyby nie kilka faktów, które zadziały się w trakcie. No i tutaj dochodzimy do sedna tego, czy workation jest dla każdego i czy ono w ogóle ma sens. Po pierwsze, po zeszłorocznych wakacjach stwierdziłam, że wyjazd wakacyjny połączony z pracą jest całkiem spoko pod dwoma warunkami. Po pierwsze, nie jedziesz z rodziną, którą trzeba się zająć, czyli nie masz małych dzieci, którymi trzeba się zajmować cały czas, no bo albo zajmujesz się dziećmi, albo pracujesz. Po drugie, musisz jechać w miejsce, w którym jest zasięg. I to była naprawdę moja największa zmora, ponieważ w zeszłym roku pojechałam na Kaszuby i na tych Kaszubach tego zasięgu praktycznie nie było. To znaczy on był, ale tak pod jednym płotem i pod drugim drzewem i ja biegałam z telefonem, mając tylko hotspot włączony. W jednej ręce laptop, w drugiej telefon i latałam szukając zasięgu w myśl reklamy pole to ja mam wszędzie, to tego pola tam nie było wcale, zasięgu nie było wcale, internetu nie było również, był las. I w tym roku miałam ogromne obawy, czy nie będzie tak samo, ponieważ również jechałam na Kaszuby. A na Kaszubach bywa tak, że albo się trafi zasięg, albo go w ogóle nie ma. To jest taka czarna dziura czasami.
Tym razem też zabrałam ze sobą router bezprzewodowy, żeby nie musieć korzystać i polegać tylko na sieci komórkowej, bo wiadomo, że jedna sieć zasięg ma, inna sieć tego zasięgu nie ma. Ja ze sobą zabrałam router, żeby mieć alternatywę. No i wszystko się złożyło całkiem spoko, bo zarówno internet był, jak i zasięg był. Dzieciaki mam na tyle duże, że one się potrafią zająć sobą. Jechaliśmy z rodziną, więc wszystko poskładało się bardzo ładnie. No tyle tylko, że cóż tu dużo mówić, nie wszyscy klienci dopisali. O, tak bym to ujęła. Co ciekawe, osoby, które wiedziały, że wyjeżdżam i że będę pod komputerem, że będę dostępna i będę wykonywać zadania, nie odezwały się do mnie ani razu. One po prostu uszanowały to, że ja wyjeżdżam i że mogę nie mieć zasięgu, mogę nie mieć czasu, mogę nie mieć ochoty, mogę chcieć odpocząć. Same zresztą bardzo często korzystają z takich możliwości. No cóż, ja im wtedy też nie przeszkadzam, a przynajmniej staram się tego nie robić bez powodu. Dlaczego w ogóle zabrałam ten komputer? Ponieważ umówiłam się z jedną z moich klientek, całkowicie świadomie podkreślam i z pełną świadomością tego, na co się pisze, że będę ją wspierać przez ten tydzień właśnie w działaniach w jej firmie. No sytuacja była bardzo specyficzna, ponieważ moja klientka po prostu poszła rodzić. No tutaj jakby z naturą nie dyskutujemy. Ja wiedziałam, że tak będzie, wiedziałam, że to przypadnie na czas mojego wyjazdu. Wiedziałam również, że to zadanie nie będzie dla mnie zbyt obciążające, że to będzie godzina, dwie w ciągu dnia, które ja mogę wykonać zupełnie spokojnie. No i tutaj dochodzimy do takiej kwestii, jak sobie zaplanować pracę na urlopie. Praca na urlopie to się trochę wyklucza, ale pamiętaj, że cały czas mówimy o workation. Przede wszystkim ja wstaję zdecydowanie wcześniej niż cała reszta mojej rodziny. Uwierz mi, zdecydowanie wcześniej, bo jeżeli ja wstaję o godzinie szóstej czy siódmej rano, a oni o dwunastej, no to się umówmy, mam cztery do pięciu godzin spokojnej pracy i mogę w tym czasie praktycznie zrobić wszystko. Oczywiście, jeżeli nie są to zadania, które wymagają na przykład tego, żeby siąść do komputera o godzinie drugiej, albo o szesnastej, albo o dziewiętnastej, no tutaj też mam zespół, który mnie wspiera i całemu zespołowi oddelegowałam poszczególne zadania właśnie takie wymagające konkretnych pracy w konkretnych godzinach. Sama natomiast zajęłam się całą resztą, którą tylko mogłam i pracowałam wstając o godzinie szóstej trzydzieści czy o siódmej, potem szłam na spacer z psem do lasu, na taki mały rozruch, wrzucenie kilku zdjęć na Instagram, zresztą większość tego, co działo się u mnie w czasie workation, można było właśnie śledzić na moim Insta Stories. A potem siadałam do komputera na dwie trzy godziny i kiedy rodzina wstawała do późnego, bardzo późnego śniadania, to ja już byłam praktycznie z zadaniami obrobiona. Potem wieczorem mogłam usiąść do tego komputera jeszcze raz na godzinkę czy dwie i tutaj też nie było żadnych problemów.
I jeśli decydujesz się na takie rozwiązanie, no to pamiętaj, że tak najczęściej będzie to wyglądało, że ty pracujesz rano, pracujesz powiedzmy sobie wieczorem, w zależności od tego, jak sobie tę pracę ustawisz. I najważniejsze jest to, żeby dogadać się z najbliższymi, no bo ja sobie nie wyobrażam sytuacji, kiedy oni by na przykład chcieli jechać na kajaki, albo na, na rowery, albo na jakąś inną wycieczkę, ja bym siedziała i pracowała, bo przecież ja muszę pracować, ja muszę coś zrobić. Nie, to jest bardzo niefajne i w ten sposób nie odpoczniesz w ogóle. Ten wyjazd, no, z mojego punktu widzenia nie będzie miał żadnego sensu, bo będzie po prostu pracą w innych warunkach lokalowych, najczęściej mimo wszystko trudniejszych, bo jeżeli jesteś we własnym biurze, nawet jeśli masz to biuro w domu, no to wszystko masz pod ręką. A tak jak wyjeżdżasz, to ani biurka, ani wygodnego krzesła, ani dobrego internetu, a tu jest potrzebny mikrofon, a tu słuchawki, a tu czegoś się zapomni. No i tak to niestety bardzo często wygląda. Więc jeżeli ten wyjazd ma wyglądać w ten sposób, to ja wolę nie jechać wcale. Druga rzecz była taka, bo tutaj też wspomniałam o klientach, którzy troszeczkę zawiedli, no to to była ta kwestia klientów, którzy wiedzieli, że ja idę na urlop. Czyli oni mieli tę świadomość, że mnie nie będzie. I niestety trafił mi się taki przypadek, że jedna osoba kompletnie nie uszanowała tego, że ja jestem na urlopie. Wysyłała do mnie maile z naciskiem, że ja muszę coś zrobić, a przynajmniej ja tak odbierałam te maile. No cóż, hmm. Sama jestem sobie po części winna, bo nie potrafiłam postawić twardej granicy. I to jest nauczka dla mnie na przyszłość, że jeżeli ja wyjeżdżam i mówię komuś, że wyjeżdżam i że jadę na urlop i że mnie nie będzie i że nie będę mieć dostępu do internetu, a nawet jeżeli będę mieć ten dostęp, to ja po prostu nie chcę zaglądać do skrzynki pocztowej, nie chcę pracować, mam do tego pełne prawo, przynajmniej raz w roku, a jeżeli pracujesz na swoim, to i częściej, no to muszę trzymać się tych zasad. Przede wszystkim ja sama i przede wszystkim ja sama muszę pilnować tego, żeby ci klienci nie weszli mi na głowę. I to też jest taka wskazówka dla ciebie. Jeżeli nie chcesz, żeby klient wszedł ci na głowę, stawiaj twarde granice. To jest bardzo ważne. To jest naprawdę bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jedziesz na urlop połączony z pracą, no to mimo wszystko chcesz odpocząć. Mimo wszystko nie chcesz siedzieć przy komputerze sześć czy osiem godzin, a czasami więcej. Mimo wszystko chcesz skorzystać z tych atrakcji, które są dookoła, coś pozwiedzać, gdzieś się poopalać, czy zwyczajnie poleniuchować i nie robić nic. I masz do tego prawo. Niemniej, jeżeli pozwolisz komuś, czy to będzie rodzina, czy to będzie klient, czy to będzie ktokolwiek inny, nawet członek twojego zespołu, który będzie do ciebie pisał i wydzwaniał, no to, no cóż, no sama jesteś sobie winna. Po prostu. Jakby pretensje można mieć tylko do siebie. Ja do siebie troszeczkę mam i już wiem, co na pewno nie zadzieje się w przyszłym roku. No i teraz dochodzimy do sedna, czyli do tego pytania, które zadane jest w tytule tego odcinka podcastu, czy workation ma w ogóle sens?
Przede wszystkim trzeba mieć świadomość tego, że workation nie zastąpi ci urlopu, nie zastąpi ci tego całkowitego odcięcia się od spraw służbowych. Nawet jeżeli będziesz pracować dla siebie, będziesz pisać książkę, tak jak ja to robiłam dwa lata temu, czy będziesz, nie wiem, tworzyć jakieś treści, jakieś grafiki, ale dla siebie, to robisz to dobrowolnie. Nie masz takiego przymusu, że ty musisz to zrobić, że ty musisz być na czas, że ty musisz być pod mailem, że coś musi być zrobione, termin dotrzymany, deadline i te sprawy. Więc no tak, jeżeli jedziesz na urlop, to najlepiej byłoby ze sobą tego laptopa nie zabierać. No ale umówmy się, rzadko kiedy tak jest, że laptopa nie zabieramy. Ja na przykład zabieram go pod pretekstem, że przecież może obejrzymy coś na Netflixie. Guzik prawda, tak naprawdę wcale nie chodzi o Netflix, chodzi o ten dostęp i ewentualną możliwość skorzystania z dobrodziejstw internetu, z mediów społecznościowych, ze skrzynki pocztowej i zareagowania, jeżeli coś się dzieje. Bo jeżeli pracujesz sama, bez zespołu, jeżeli nie masz tego wsparcia, no to czasem jest tak, że rzeczywiście wydarza się jakaś awaria, a ty nie masz jak zareagować. Oczywiście masz telefon komórkowy, w którym jesteś w stanie zrobić tak z siedemdziesiąt procent pracy, ale nie zawsze się to da. Nie zawsze jest tak, że telefon zastąpi ci laptop. Nie zawsze jest tak, że rzeczywiście nikt nie będzie podczas tych tygodnia czy dwóch zawracał tobie głowy. Czasem dzieją się sytuacje awaryjne. Ja na takie sytuacje awaryjne wolę być przygotowana, no ale z drugiej strony wolę też być, wolę też, żeby moi klienci byli przygotowani na to, że mnie nie ma, że nie ma tego kontaktu ze mną, że ja mogę być poza zasięgiem. Jeżeli natomiast decydujesz się na workation, rób to świadomie. Miej świadomość tego, że ludzie będą do ciebie pisać, że będą do ciebie dzwonić, że będziesz odpowiadać na maile i że będzie ten kontakt z tobą i że nie oderwiesz się całkowicie od pracy, no bo workation no to jakby jest połączenie jednego z drugim, więc nie ma takiej opcji, żeby oderwać się całkowicie. I jeżeli decydujesz się na to, niech to będzie twój świadomy wybór. Uprzedź przy tym rodzinę, że tak właśnie będą wyglądały wasze wakacje, że ty będziesz siadać do komputera nawet na godzinę czy dwie, ale będziesz. Żeby nie było tak, że nikt nic nie robi, wszyscy się nudzą i w ogóle i w momencie, kiedy ty wyciągasz komputer, zaczynają się gromy i pretensje, bo przecież jesteśmy na urlopie i miałaś nie pracować. Jeżeli rodzina jest uprzedzona, że od czasu do czasu może się zdarzyć taka sytuacja, że ty coś musisz zrobić, to jest im łatwiej przełknąć jakby to, że nie macie w stu procentach z nimi, nawet jeżeli to bycie z nimi jest tylko siedzeniem wspólnie na kanapie, czy leżeniem na leżaku i opalaniem się.
Kolejna rzecz, bardzo ważne jest wyznaczenie sobie godzin, w jakich będziesz pracować, żeby to nie było w taki sposób, że jesteś cały czas dla klientów dostępna, że jesteś cały czas pod telefonem, że cały czas sprawdzasz maila, zaglądasz do mediów społecznościowych i praktycznie nie odpoczywasz wcale. Nie, wyznacz sobie czas na pracę. Niech to będą dwie godziny z rana, trzy godziny z rana. Jeżeli jesteś rannym ptaszkiem, jak ja, czasem rannym w móżdżek, no ale co zrobić, no to taka praca od siódmej do dziesiątej przechodzi zupełnie bez żadnego bólu, bo rodzina najczęściej wtedy jeszcze śpi. Wieczorami też bywa okej, bo każdy się zajmuje sobą i generalnie ma dość siebie po całym dniu wspólnego towarzystwa, w związku z czym tak naprawdę to jesteś w stanie wygospodarować trzy do pięciu godzin dziennie na pracę. Przy czym bardzo ważne jest, aby pokończyć wszystkie pilne projekty przed tym wyjazdem, żeby ta praca to był tylko taki tryb, wiesz, awaryjny albo taki działania bieżącego, że to, żeby to nie było nic, co się pali tobie w rękach, co, wiesz, zaczynasz się stresować, zaczynasz na wszystkich warczeć, bo coś trzeba zrobić, ty nie masz możliwości, bo nie ma internetu albo brakuje jakichś materiałów, bo zostały w domu. Nie. Projekty, które mają swoje deadline'y, są stresujące i są pilne, muszą być zakończone przed urlopem, przed workation albo przełożone na czas po nim. Natomiast rzeczywiście możesz sobie przez tę godzinę czy dwie podłubać, nie wiem, tam w mailach, czy w grafikach, czy w planowaniu postów, w czymś, co nie jest bardzo obciążające i stresujące. No i po trzecie, uprzedź tych klientów, że możesz mieć problem z zasięgiem, że możesz być mniej dostępna, że możesz wolniej odpowiadać na maile, bądź możesz na nie odpowiedzieć dopiero następnego dnia albo po dwóch dniach, no bo czasem, cóż, no zasięgu nie ma, internetu nie ma, jestem na kajaku, no laptopa na kajaku nie otworzę. No właśnie. Także to są takie moje wnioski z pracy podczas urlopu albo z wyjazdów urlopowo-wakacyjnych. Myślę, że tych wniosków mogłoby się nazbierać jeszcze więcej. Ja wiem, że w moim przypadku workation zupełnie nie zdałoby egzaminu, gdybym ja miała mniejsze dzieci. Takie, na które trzeba non-stop patrzeć, które trzeba kontrolować, jak one wchodzą do wody, stoją na brzegu, podchodzą do kucyka, czy które podchodzą do płotu, za którym jest pies. Natomiast moje dzieci już są na tyle duże, że one mają co prawda głupie pomysły, ale generalnie są w stanie się wykaraskać z różnych sytuacji samodzielnie. I wystarczy jedna osoba dorosła, która stoi na pomoście i patrzy na całą trójkę czy czwórkę, w zależności od tego, z iloma osobami idziemy nad to jezioro. I nie trzeba na każdym kroku trzymać za rękę, bo potknie się, wpadnie do wody i utopi.
No, to tak z takich optymistycznych akcentów. <laughs> Także jeżeli chcesz korzystać z uroków workation, to ja polecam, ale pod warunkiem, że jest to świadomy wybór. Pod warunkiem, że masz taką możliwość, pod warunkiem, że rodzina się na to zgadza, pod warunkiem w końcu, że ty się na to zgadzasz, że ty tego rzeczywiście chcesz. Jeżeli nie, bukuj urlop i nie zastanawiaj się nawet. Każdy ma prawo do wypoczynku, każdy ma prawo do urlopu. Przepracowana osoba nie pracuje efektywnie, nie pracuje dobrze, w ogóle nie nadaje się do niczego, bo myśli tylko o jednym, kiedy ja w końcu odpocznę i kiedy ten klient się ode mnie odczepi. No, to tym miłym akcentem zakończę moje podsumowanie wakacyjnych wyjazdów. Bardzo jestem ciekawa, jakie są Twoje wnioski. No i cóż, do usłyszenia za tydzień.